Witajcie jak zawsze. Dzisiaj wybieramy się na pierwszy zlot grupy Bushcraft Traditional. No i w tej chwili dopiero wyruszyliśmy. Tutaj jest ze mną kolega, administrator grupy Norbert Zając.
Cześć.
Jak widać w pełnym ekwipunku. No i ścigamy na razie drogą w górę.
Tego dnia warunki niezbyt nam sprzyjały. Na umówione miejsce dotarliśmy popołudniem, jednak plany organizacyjne zlotu i zawiązywanie nowych znajomości zajęły nam zbyt wiele czasu, aby wystarczająco dobrze przygotować się na nocleg, który na dobrą sprawę zaczęliśmy organizować sobie dopiero o zmierzchu. Co prawda udało się nam w tym czasie rozwiesić tarpy i rozpalić ogień, jednak bez gromadzonego opału o późnej godzinie w porywistym wietrze i kilkustopniowym mrozie postanowiliśmy odpuścić sobie pierwszą noc i tym razem przenocować z resztą w starej chałupie. Wieczór spędziliśmy na długich rozmowach przepełnionych wesołymi żartami, natomiast z rana, zaraz po zjedzeniu jajecznicy, wzięliśmy się za przebudowę naszego obozowiska.
Wczoraj za dużo nie udało nam się pokazać. Przyszliśmy tutaj późnym wieczorem i tak naprawdę ścigaliśmy się z czasem, a ostatecznie porzuciliśmy plany obozowania. Warunki były bardzo trudne, cały czas wiał wiatr, no i sypało śniegiem, ale to jeszcze akurat nie było najgorsze. No ale właśnie tutaj z kolegą Norbertem przekształciliśmy trochę swój obóz. Zbudowaliśmy sobie schronienie z dwóch tarpów impregnowanym. Wszystko w miarę możliwości w jak najbardziej tradycyjnym stylu, o ile nam się to udało. Kolega tutaj, jak widać, śpi na e, skórach naturalnych. Pod spodem podłożył sobie warstwę cetyny, także myślę, że pewnie będzie tutaj dobrze przygotowany na tą noc. Ja oczywiście standardowo zwykła cetyna ze świerku. Na to może położę sobie e, jeszcze e, pałatkę i jakoś będziemy sobie organizowali ten nocleg. A resztę co? Siedzimy tutaj z chłopakami. Tam e, rozbi, rozbili sobie koledzy raczej taki e, bardziej współczesny w stylu biwak, ale też jest tam ciekawie, bo zasilany piecykiem na gałązki drewniane. Tutaj jest też z nami kolega Rufus. Możesz powiedzieć parę słów.
Dzień dobry. Parę słów, dzień dobry. Też zaraz rozbiję obóz też impregnowanego płótna. Podobna konstrukcja będzie. Będą trzy, trzy posłania. <clears throat> Spodziewaliśmy się wiosny. Mamy środek zimy.
<laughs> Zrobiło nam prima aprilis na pierwszego kwietnia. Dzisiaj jest drugi, ale żartów jak widać zimą nie ma końca. Także.
Tej nocy nie mogliśmy już sobie odpuścić, a więc jak przystało na leśnych ludzi, poszliśmy się narąbać.
Well, she sleeps on a hill in a bed of cold clay. How sad it did seem to lay mother away.
She's gone with the angels, but none do I see. So dear was the love of my mother to me.
Kończąc nasze prace obozowe i zgromadzając wystarczającą dużą ilość opału, wyruszyliśmy do chaty, aby móc wziąć udział w warsztatach technik rozpalania łukiem ogniowym organizowanych przez kolegę Rafała.
Można rozpalić przy pomocy każdego gatunku drewna, nie? Ten ogień. Yy, nawet przy pomocy takich gatunków jak grab czy buk, nie? Ale nie ma sensu, nie ma sensu się katować, nie ma sensu wypruwać sobie płuc.
Grabem mi się udało, ale było trudno, było energii dużo.
Tak, grab, jakaś tam robinia akacjowa, dąb, yy, jesion i tak dalej, nie? Ale to jest przerost yy, formy nad treścią, przerost ambicji nad możliwościami. Szkoda, szkoda czasu i atłasu. Uwaga, idę spóźnialscy. Nie znoszę spóźnialskich. O, wiedziałem.
Nienawidzę cię.
Dobrze. Słuchajcie.
No i przykro mu się zrobiło.
Tak.
Już nie wejdzie.
I właśnie o to chodziło.
Po warsztatach przyszedł czas na zrobienie pamiątkowych zdjęć. Ale jako że konwent miał charakter tradycyjny i skoro pojawił się na nim Rufus ze Starego Wspaniałego Światu, nie mogło też i na nim zabraknąć fotografii otworkowej. Po zrobieniu zdjęć wróciliśmy z Norbertem do naszego obozowiska, aby rozpalić ogień i przygotować kolację.
Ognisko się powoli rozpala. Tutaj na trójnogu zamierzamy postawić kociołek węgierski. Także jakieś jedzenie będzie się robiło. No i nic, noc się zapowiada ciekawie. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Rok później, znaczy w przyszłym roku, jak tam przyjechałem z Kubą, to Szymon mi podarował w prezencie tego Okej. Ja w nich zapierdalałem przez
Pewnie tak. Przy ognisku siedzieliśmy do późnej nocy, śpiewając i rozmawiając. Ale nawet gdy wszyscy się już rozeszli, wciąż ciężko było nam zakończyć prowadzone dyskusje.
O kurwa, okej. Ale warto.
Na plecach nie warto, ale konną czy łodzią...
Umiesz konno jeździć?
Nie.
Nie umiem, będziesz się uczył.
Będę szedł, a koń będzie niósł.
Fajnie. Aha, w tej zasadzie.
No.
Okej. To może osioł, kurwa.
No, osioł jest trochę kurwa zbuntowany.
Albo muły.
Jest zbuntowany, to prawda.
Nie, no ja już mam umówioną za tydzień. E, ten, e, konie huculskie, one będą niosły.
Okej. Aha, hucułki, okej.
Hucułki, one będą niosły, ja będę kurde szedł obok, a e, powiedzieli goście, którzy się znają, że przy tych dziwnych jakichś tam przejściach może wsiądziesz, nie?
Okej.
Na zasadzie, żeby obczaić, nie?
Rozumiem, wiem, wiem.
E, I tyle, no.
Że w nocy się trochę chrapało, chyba że to był...
Chrapało mi się.
Chyba że to był...
Słyszałem niedźwiecka Rafała tam.
To to może mi, bo ja nie pamiętam, żeby ktoś chrapał.
O!
<laughs>
To może, chyba że tak.
Znaczy ja chrapię, więc bardzo możliwe.
Ja czasami też.
Bardzo te buty ci zmarzły?
No na kość.
O, ładnie.
Ale...
Bóg, trzeba trochę ogrzać, ale nie za bardzo. Tutaj, dobra.
To mocno zmoknięte musiałeś mieć, jak to myślę.
No ja miałem przemoczone, tak.
U mnie podobnie, tyle że se podsuszyłem trochę. No i są w lepszym stanie jednak, ale też gdzieś tutaj. Teraz popuszczały, ale jak stałem, to były bardziej zmrożone.
Ja muszę mieć te tak, żeby je założyć na nogi i pójść do chaty, bo teraz się nie da założyć na nogi.
Yy, wiesz co? Tak, powinien gdzieś być.
Myślę, że tutaj na...
Już nie ucieknie. Nie.
Totem.
<laughs>
Teraz już nie ucieknie. Trzeba jakoś tu zamocować.
Bushcraftowy totem.
Obóz, strój i nie wiem co.
Kura się dymi.
Coś wymyślimy.
A noc ogólnie jak dobrze wam się tam spało po tym? Bo w sumie wy byliście bardzo narażeni na wiatr, nie?
No jak potem przestało wiać, to było cieplej. Jak wiało, to tak powiedziałem, że trochę zimno, ale spoko.
Mnie wkurzało, że zjeżdżałem z karimaty nogami, bo głową się tam jeszcze pilnowałem w miarę, ale nogami nie czułem, czy jestem na karimacie, czy poza.
Bo nam tutaj dużo... No.
I co? No i w twarz zimno, nie? Potem się chowałem do śpiwora do środka.
A ty miałeś śpiwór.
No tak.
Mi było zimno tak ogólnie, ale, ale nie za bardzo.
Do zniesienia.
Do zniesienia.
No.
No my to fajnie mieliśmy, dopóki się ten ogień palił jak trzeba. Potem jak przygasł, to się zrobiło rzeźko.
Ja chyba żeś dołożył do pieca tak, że się budziłem ze załzawionymi oczami, siwo, się stosy się... Patrzę, a to Dan Daniel.
Miałeś w oczach nawet z zamkniętymi oczami.
Świdruje.
Tak, tak. Obudziłem się na tym. Katar z nosa, z łzy, z...
No cóż.
A ty się obawiasz, że teraz trochę dymu z kurczakiem spożyjesz.
Takie uroki. Ale za to mamy teraz żar i było ognisko i cieplej było przez chwilę.
Mi tam było za gorąco.
No, <laughs> mi nie.
Nawet.
No ale ty był, no chuchało na ciebie całe to, nie?
Cały czas, aż dziury powypalało mi tam.
Co był w twoją stronę.
Może się uda.
No, jeden but już weszedł.
Nie.
Prawie.
O, dawaj, dawaj. O!
Ach.
Bo tu pięta musi wskoczyć, no.
Skoczył.
No, to jest najgorsze.
Wskoczyła pięta.
Byłeś jak w Kydeksie.
Ale będę, tak, ale będę podbijał do chałupy, żeby je rozmrozić, bo kurde, tak jest.
Pasowałoby, jak były te takie oficerskie do zakładania tych butów. Takie, nie wiem jak to się nazywało. Jakieś łapki czy coś, co się wkła- wkładało nogę i...
Jeszcze do oficerskich to, to był chyba, jak on się nazywa, ordynans, tak?
No, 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 no.
Bo niektóre te oficerskie były takie nie do założenia, że musiał być specjalny, kurde, ten,
Przyrząd do zakładania.
nie przyrząd, człowiek, wiesz,
Na polu
No czy, a, a, że ordyna, no tak, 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 który zakładał i siłował się.
temu miał. Dziwna sprawa, że oficer miał, kurde, zakładacza butów.
Czy but.
Mhm.
Trzeciego dnia nastąpiło także rozstrzygnięcie konkursu podzielonego na trzy kategorie. Pierwszą wygraną za najbardziej klimatyczne schronienie przyznano Przemkowi, który zaskoczył wszystkich swoją nesmukową norką. Drugą nagrodę przyznano Wiktorowi z synem za największe zaangażowanie w zlot i spędzenie wszystkich nocy w lesie. Trzecią kategorię przyznano z kolei Michałowi z Klaudią, którzy wśród wszystkich zlotowiczów najbardziej wyróżnili się swoim stylowym strojem.
Was do późna to nie było źle.
Nie no, ogólnie mówię, że było nawet temperatura ludzi, ten wiatr taki nie wiał, a...
Tak. Tak. Pierwszej nocy było ciężej.
Pierwszej nocy tak wiało.
Tak. No bo wszyscy spaliśmy w domu zresztą, nie? Nikt chyba nie spał na... Nie! Wojtek spał na dworze wtedy pierwszej nocy, dobrze mówię?
Well, it's of the gentleman soldiers and sentry he did stand. He saluted the fair young maid with a waving of his hand. So boldly then he kissed her and passed it off as a joke. He drilled her up in the sentry box, wrapped up in the soldier's cloak. Well, the drums do go with the rat-tat-tat-tat, and the fifes do loudly play. Fare thee well, Molly, my dear, I must be going away. Well, they lightly tossed and tumbled till daylight did appear. The soldier then put on his clothes, saying, fare thee well, my dear. For the drums they are a-sounding and the pipes do loudly play. If it wasn't for that, Molly, my dear, along with you I'd stay. Well, the drums do go with the rat-tat-tat-tat and the pipes do loudly play. Fare thee well, Molly, my dear, I must be going away.
No a więc zlot już dobiegł całkiem do końca. Zostało nam tylko wrócić się do auta i zabierać się do domu. Jak, Norbercie, wspominasz ten wypad?
Tak wspominam. O Jezus, a się ty podnieś.
Daj rękę.
Nie, nie, poradzę sobie.
Bywa i tak.
Tak.
No a więc wracając do tematu, jak już jesteś trochę bardziej żywy, jak wspominasz ten wypad?
Bardzo fajny zlot. Mimo że mało osób, pogoda nam zrobiła prima aprilis. Także mamy piękną zimę tej wiosny. Ale ogólnie było fajnie, było warto przyjechać. Poznać tych ludzi, wszystkich, co się przez internet tylko znało. Posiedzieć i w chacie, i w lesie. I cóż więcej, cóż więcej na relacji zobaczycie, co będzie.
No. Myślę, że tak. I jeżeli macie jakieś wątpliwości, czy kiedykolwiek udawać się na takie zloty, to możemy szczerze od siebie polecić, bo naprawdę jest warto. Także dzięki za obejrzenie dzisiejszego materiału. Na razie i do zobaczenia.
Cześć.